Tu i teraz.
W naszej audycji będziemy teraz mówić o pięknej inicjatywie. W studio goście pani Elżbieta Bochenek, prezes Fundacji Wspólna Siła. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
I pani Karolina Bereś, członek Fundacji Wspólna Siła.
Dzień dobry Państwu.
Ta fundacja rozpoczyna dopiero swoją działalność, pierwsze kroki i dobrze, że taka inicjatywa ma miejsce. Pani Elżbieto, od czego się zaczęło? Od czego się zaczęło?
Przede wszystkim od y, potrzeby serca. Tutaj zauważyłyśmy wspólnie, że wokół nas jest bardzo wiele osób z niepełnosprawnościami, dzieci, młodzieży, a i też dorosłych, y, które zmagają się z codziennymi takimi problemami, wyzwaniami, często w ciszy i nawet w samotności. Dlatego y, też widzimy, że brakuje takiego wsparcia specjalistycznego, ale też nie do końca, bo też tej zwykłej takiej obecności ludzkiej, zrozumienia, poczucia, że naprawdę ktoś się nimi interesuje. Chciałybyśmy też taką stworzyć przestrzeń, że, w której nikt nie jest oceniany, że każdy może znaleźć tą pomoc, akceptację i też zrozumienie. Ale też takie, ta fundacja, która powstała, Wspólna Siła, ona też chciałyśmy, żeby to było połączenie ludzi też o wielkich sercach. Specjalistów, rodziców, pedagogów, osób z pewnymi doświadczeniami rodzinnymi, losowymi, życiowymi. I taką mamy właśnie, ta, takich, taką mamy kadrę. Myślę, że mogę powiedzieć z czystym sumieniem i w imieniu całego zarządu, że mamy świetną kadrę, świetnych członków fundacji i życzyłabym każdej fundacji, każdemu stowarzyszeniu takich członków, jak my mamy. Naprawdę możemy na nich polegać, wspierają nas i świetnie z nami współpracują.
I takie początki właśnie lubimy. Drodzy Państwo, nieprawda, że w radiu nie widać, a widać nas właśnie teraz. Zapraszam nie tylko do słuchania naszej rozmowy z gośćmi, ale również oglądania, podglądania na kanale YouTube Polskiego Radia Rzeszów. Pani Karolino, jest Pani członkiem Fundacji Wspólna Siła, fundacji, której działalność zrodziła się i rodzi z potrzeby serca, mówiła Elżbieta. To chyba piękny początek, bo już nam ukierunkował troszeczkę działania. Wrażliwość, otwartość na innych. To są te słowa.
E, tak, dokładnie. E, staramy się, żeby dzieci i młodzież e, była doceniana, czuła się potrzebna, e, żeby zwią- wyzwania związane z niepełnosprawnością nie dotykały ich tak bardzo w codziennym życiu.
I dzięki temu organizujemy też zajęcia terapeutyczne dla dzieci, spotkania integracyjne, warsztaty edukacyjne i rozwojowe. Wspieramy osoby i dzieci z niepełnosprawnością oraz ich rodziny. I działamy lokalnie w naszym środowisku, dlatego też nasze wartości są uniwersalne. Są to szacunek, empatia, równość i bo tak naprawdę wszyscy jesteśmy częścią jednej wspólnej siły, niezależnie od tego, czy pomagamy, czy z tej pomocy korzystamy.
To też jest bardzo ważne, że tak jak pani podkreśliła, pani Karolino, to nie jest fundacja gdzieś w Polsce i dopiero musimy szukać na mapie. Działacie w powiecie ropczycko-sędziszowskim. Bardzo ważne jest to, że Fundacja Wspólna Siła to ktoś blisko nas. Ludzie kojarzą, odnajdują, łatwo mogą do państwa dotrzeć. Nie, nie trzeba szukać daleko, prawda? Osoby z tego powiatu ropczycko-sędziszowskiego mają swoich ludzi u siebie.
Tak, ponieważ my tutaj, ten nasz zakres działań jest objęty właśnie na ten teren powiat ropczycko-sędziszowski i też tutaj chcemy też bardzo tutaj działać na tym powiecie. Będziemy cyklicznie, comiesięcznie prowadzić warsztaty, takie wspomagające wsparcia dla dzieci i, i młodzieży niepełnosprawnej i jednocześnie dla rodzin, rodziców, też dla rodzeństwa, w którym w jednej sali odbywają się zajęcia, warsztaty sensorycznym. W tej chwili obecnej będziemy prowadzić dwudziestego czwartego października takie jesienne kompozycje, wykonywanie takich liści, kompozycji jesiennych, obrazów z dzieciaczkami, z młodzieżą, a jednocześnie mama, tato może zostawić sobie na tych warsztatach to dzieciątko, a w zamian idzie na uczęszczanie, na spotkanie z psychoterapeutą, jednocześnie połączone tutaj z coś dla ciała, mówię, i coś dla ducha. Czyli połączone z refleksologią twarzy, rąk czy stóp, czyli by, które będzie mogło sobie nauczyć się, będą mogli się nauczyć masażu głowy czy rąk tam, gdzie boli, prawda? Czy u siebie, czy po prostu dla, dla swojego dzieciątka. I, i w zamian za to oferujemy też jeszcze takie mini upominki, które będą sobie mogli wylosować rodzice, opiekunowie ten prezent. I to będą cyklicznie co miesiąc takie warsztaty organizowane i takie, taką kulminacją będzie u nas taka iskierka do nieba trzynastego grudnia. Zapraszamy. W ogóle wszystkie takie zgłoszenia są na formularzu online, na naszej stronie Facebook, stronie internetowej czy na portalu społecznościowym. Można się zapisać przez online, a także również Niedawno organizowaliśmy dni otwarte. Na tych dniach otwartych też można było w wersji papierowej się zapisać na takie warsztaty. I tak będziemy organizować, więc zachęcamy do obserwowania naszej strony internetowej, Facebooka i tam będą wszystkie informacje dotyczące właśnie zapisów, dotyczące wszystkich spotkań integracyjnych, warsztatów i nie tylko, bo mamy, mamy bardzo dużo, dużo planów.
Prężnie działa Fundacja Wspólna Siła, przecież to dopiero początki. Wspominała Pani o współpracy ze specjalistami, bo to jest bardzo ważne, żeby pomoc, którą oferujemy komu, komuś, była na jak najwyższym poziomie, żeby ta pomoc rzeczywiście była pomocą, a nie zaszkodziła. Stąd obecność pedagogów, psychoterapeutów, rehabilitantów też również. Zatem dzieci, młodzież z niepełnosprawnościami mogą liczyć na to, co konieczne, czyli fachową pomoc.
Tak, oczywiście. Tutaj też y, chcemy, aby dzieci i młodzież na przykład miała, tak, tak zdobyła większą pewność siebie, też y, taki, taki rozwój umiejętności społecznych y, nabyła, też, y, a także też poczucie przynależności i bezpieczeństwa. I myślę, że tacy właśnie specjaliści pomogą odzyskać, odbudować tą pewność siebie u tego dziecka, u, u młodzieży, także dla rodziców też i wie, żeby zdobyli wiedzę, też żeby mieli takie wsparcie emocjonalne, poczucie wspólnoty z innymi rodzinami, bo z tego co wiemy też na przykład nie znają się też z różnymi podobnymi problemami, które się też borykają. I też dla całych rodzin, czyli tą lepszą komunikację, też zrozumienie potrzeby dziecka i też więcej spokoju i nadziei w codzienności też.
Teraz chwila muzyki i za kilka minut wracamy do opowieści o inspirującej, twórczej działalności Fundacji Wspólna Siła z powiatu ropczycko-sędziszowskiego. W audycji Tu i Teraz goszczę przedstawicielki Fundacji Wspólna Siła. Fundacja prężnie działa na terenie powiatu ropczycko-sędziszowskiego. W pierwszej części naszej rozmowy pojawiło się bardzo wa- pojawiły się ważne słowa. Obecność i przestrzeń. Przestrzeń wzajemności, przestrzeń, by być blisko siebie. Pani Karolino, to istotne bardzo, żeby osoby, które borykają się z różnymi problemami, także zdrowotnymi, osoby z niepełnosprawnościami, dzieci, młodzież, ich rodzice, opiekunowie, żeby nie byli sami z tym, czego doświadczają.
Tak, jest to bardzo ważne i często powtarzamy, że fundacja nie sprawi, że wszystkie problemy znikną, bo życie jest jakie jest, ale my możemy sprawić, że człowiek poczuje się silniejszy, że nie jest sam. Dla wielu osób samo to, że mają gdzieś wyjść, z kimś porozmawiać, że ktoś ich wysłucha i nie oceni, to już ogromna zmiana.
I warto też wspomnieć, że Fundacja Wspólna Siła to siła relacji, wsparcia, obecności. Bo w świecie, który pędzi do przodu, w którym brakuje czasu na zwykłą rozmowę, takie miejsca jak nasza fundacja przypominają, że człowiek potrzebuje obecności drugiej osoby. I warto też wspomnieć, że nasze warsztaty, które organizujemy i grupa wsparcia dla rodziców są całkowicie bezpłatne. I na y, wydarzeniu, które będzie trzynastego grudnia, Iskierka do nieba, y, planujemy rozdawać dla dzieci prezenty, które będą dostosowane do każdego dziecka, bo właśnie formularze, które mamy na stronie internetowej i na fanpage'u, pokażą nam, y, jakie dziecko ma zainteresowania, y, jakie chciałoby dostać prezenty. I dzięki temu spróbujemy dostosować.
Fundacja Wspólna Siła, yy, miejsce, przestrzeń, ludzie, yy, którzy pomagają budować wzajemność, pomagają budować bliskość między ludźmi. Yy, Pani Elżbieto, czy trzeba nakłaniać, zachęcać, żeby rodziny, które borykają się z problemem niepełnosprawności, z takimi wyzwaniami życiowymi, czy trzeba ich nakłaniać, żeby wyszli z domu, skorzystali z jakiejś pomocy, może przełamali jakiś, jakiś, jakiś opór, jakiś wstyd. To się, to się jeszcze zdarza, czy coraz rzadziej? Jak to jest?
Z obserwacji, no, na razie krótko działamy, ale właśnie już z tej obserwacji zauważyłyśmy, że tak, jednak trzeba nakłaniać osoby do współpracy, osoby niepełnosprawne, ponieważ też musimy i myślimy, jak dopasować komunikaty, też żeby zrozumieli osoby, które czytają, odbiorcy, o co nam chodzi. To też jest bardzo tak ciężko dopasować. Też dlatego organizowałyśmy, organizowaliśmy dni otwarte przez tydzień po tygodniu w, w, w mieście, w, miast, w Ropczycach i w Sędziszowie Małopolskim, żeby dotrzeć do największej liczby odbiorców i przez te dni otwarte, bo to była wspólna zabawa, wspólne właśnie takie poinformowanie o działaniach, które będziemy przyszłościowo realizować, żeby też właśnie móc, mogły te osoby nas zobaczyć, spotkać się z nami, porozmawiać, zobaczyć, zobaczyć nas, nasz skład fundacyjny, więc tutaj też takie te działania chcemy i też będziemy na pewno przyszłościowo więcej takich działań organizować przez różne też portale społecznościowe, także też przez, przez spotkania takie osobiste. Myślę, że się nam to uda. Uważam, że ciężko jest dotrzeć do takich osób, ale też apeluję, żeby się właśnie te osoby nie bali, mogli z nami kontaktować, bo te wszystkie warsztaty, te wszystkie wydarzenia są organizowane zupełnie bezpłatnie.
Bardzo ważne to, co pani wspominała, to o czym pani mówiła, spotkanie.
Nie wystarczy wrzucić do skrzynki pocztowej ulotki z napisem Fundacja Wspólna Siła, rozpoczynamy działalność i jeszcze, żeby było co czytać, dołączymy statut fundacji. No nie, trzeba się spotkać, porozmawiać.
Nie da się, nie da się.
Jeśli zobaczymy te osoby, przekonamy się o różnych formach działalności, warsztatach, przeróżnych spotkaniach, to wszystko, ta fundacja, napis Wspólna Siła zaczyna się wypełniać życiem, konkretnymi osobami, konkretnymi działaniami, uśmiechem i serdecznością. I to jest klucz.
Tak, tak, dlatego właśnie tutaj też y, chcemy, aby, bo my też wiemy, że dla osób z niepełnosprawnościami to jest tylko medyczna diagnoza. My właśnie chcemy, aby to było całe takie życie, emocje, relacje, codzienne takie zmagania, im po prostu pomóc w takich właśnie tych sytuacjach ich życiowych. Też tutaj y, y, takie osoby nie tylko potrzebują terapii, ale też także właśnie tej rozmowy, tak właśnie pani mówi tutaj, wsparcia psychicznego i społecznego. Y, I my właśnie chcemy dać tą ludziom tą nadzieję i to poczucie przynależności do naszej fundacji, do naszych działań i to też myślimy, że pomożemy i chciałybyśmy pomóc w największym i w stopniu, jakim możemy. Bo też przyszłościowo będziemy pisać projekty, już zaczynamy, nie ukrywam, już zaczynamy realizować, pisać projekty. Miejmy nadzieję, że uda się nam któryś z projektów zdobyć, uzyskać i też będą fajne, fajne działania.
Być blisko codzienności i w codzienności. Gdyby ktoś teraz z powiatu ropczycko-sędziszowskiego nas słuchał, sytuacja w rodzinie jest taka, że dziecko, młoda osoba jest z niepełnosprawnością, potrzebna jest pomoc, a może ktoś sobie po prostu nie radzi w którymś momencie. Różne są te sytuacje życiowe. No i słyszymy o Fundacji Wspólna Siła. W jaki sposób Państwa odnaleźć, dokąd pójść, gdzie się zgłosić, czy piszemy maila, czy pocztowa korespondencja. Jak, jak rozpocząć? Jakie pierwsze kroki, by ten pierwszy kontakt z Państwem był?
No oczywiście przede wszystkim to my mamy siedzibę, siedzibę w, w, w Sędziszowie Małopolskim. E, Tutaj też można do naszej siedziby podejść, e, można też z nami porozmawiać. Też mamy godziny wyznaczone tam dyżurów w naszej siedzibie. Jak i również mamy ulotki, wiadomo, no ulotki też są rozdawane, były na dniach otwartych, też będziemy, myślę, że po szkołach podstawowych i średnich też będziemy rozdawać. Będziemy się też spotykać z rodzicami na wywiadówkach w szkołach podstawowych i, i średnich tak samo zarówno. I także mamy stronę internetową, mamy tutaj Facebooka na portalu społecznościowym, no i telefon
Adres, adres strony internetowej, proszę.
tak w w w kropka wspólna pauza siła kropka p l.
Mhm.
Bez znaków polskich siła.
Tak jest, Fundacja Wspólna Siła. Yy, Nie tylko oczekiwanie, aż ktoś do Państwa przyjdzie, ale to Państwo wychodzicie do.
Tak, my wychodzimy. Tak, my wychodzimy.
Mhm.
Staramy się tak właśnie tutaj też spróbować tych swoich sił właśnie, żeby tutaj pokazać, ukierunkować drogę i naszą i tym osobom niepełnosprawnym, ich rodzinom, bo my też obejmujemy osoby niepełnosprawne razem z rodzinami. My też mamy i na uwadze rodziców, i na uwadze mamy i dziadków również, i jak i również rodzeństwo.
To jest wspólna praca. Wszyscy są zaangażowani w to, by tworzyło się coś dobrego. Czy mamy pewne trudności, mniejsze, większe, jakieś przeszkody do pokonania? To jest możliwe, byle, byle nie solo, byle nie w samotności. Ważne jest to towarzyszenie i na to Państwo też stawiacie. Być blisko.
Tak, dokładnie. Fundacja daje poczucie bezpieczeństwa, że trudności osób niepełnosprawnych zostają zauważone, że oni sami są ważni, że
Nie są pozostawieni sami sobie.
nie mamy magicznych rozwiązań po prostu, ale staramy się pomagać.
To nie czary mary, to nie czary mary, to po prostu realna obecność człowieka przy człowieku.
Jest czas. Tak.
Dokładnie.
Dokładnie.
Fundacja Wspólna Siła pomaga dzieciom i młodzieży z niepełnosprawnościami z powiatu ropczycko-sędziszowskiego. Pomaga też rodzinom, opiekunom. Tworzy przestrzeń obecności, wzajemności i pomocy. Bardzo dziękuję za wizytę w studio. Gośćmi audycji tu i teraz były przedstawicielki Fundacji Wspólna Siła, prezes Elżbieta Bochenek i członek Fundacji Karolina Bereś. Bardzo paniom dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
I jeszcze wspomnę, że nasza rozmowa oczywiście również na stronie internetowej Polskiego Radia Rzeszów w w w kropka radio rzeszow kropka p l będzie można do tego tematu wrócić.
Tu i teraz.